Szanowni Państwo, rozpoczęcie roku w szpitalu w Bełchatowie to kolejne dobre informacje. Spotykaliśmy się już tutaj kilkukrotnie, mówiąc o kwestiach związanych z rozwojem technologicznym sprzętu zakupionego dla szpitala w Bełchatowie, ale dzisiaj chcieliśmy powiedzieć o wyjątkowym projekcie, o kwestii związanej z opieką długoterminową dla osób w godnym wieku, dla naszych seniorów. Przypomnijmy, że w województwie łódzkim mamy potężne zmiany demograficzne, które wymagają zmiany usług społecznych, zmiany usług zdrowotnych. Chcemy rozwijać świadczenia na rzecz naszych seniorów, osób w godnym wieku, osób z niepełnosprawnościami, tymi, którzy potrzebują naszego wsparcia. Dlatego bardzo się cieszę z faktu, iż dzisiaj w szpitalu w Bełchatowie pani dyrektor będzie realizować bardzo dobry projekt Pomocna Dłoń. Ta dłoń jest skierowana dla osób z niepełnosprawnościami, osób w starszym wieku, tych, którzy potrzebują naszego wsparcia i pomocy. To projekt systemowy związany z opieką długoterminową, teleopieką, z kwestiami związanymi także z usługami opiekuńczymi, kwestiami związanymi z rehabilitacją oraz wsparciem psychologicznym. Bardzo się cieszę, jestem dumny z tego, że jako samorząd województwa realizujemy właśnie projekty skierowane do osób w godnym wieku. To nie tylko pieniądze, o których dzisiaj mówimy, to projekt za ponad 4 200 000 złotych, ale przypomnijmy, że to projekt realizowany także w całym województwie łódzkim, to kilkanaście projektów za kwotę 45 milionów. Dzisiaj mówimy o projekcie, do którego mogą zgłaszać się mieszkańcy powiatu bełchatowskiego już w drugiej połowie stycznia bieżącego roku. To kompleksowe wsparcie, ale jak powiedziałem, to nie kwestia pieniędzy, to nie kwestia środków unijnych, to przede wszystkim bezcenny projekt skierowany dla naszych seniorów, do których wyciągamy pomocną dłoń. To projekt nieoceniony w zakresie tych świadczeń, którym oferujemy. To nie tylko wsparcie technologiczne, ponieważ seniorzy dostaną teleopaski, nowoczesne narzędzia, które będą na bieżąco monitorować stan zdrowia naszych podopiecznych, ale to także wsparcie wielu osób o wielkich sercach, dlatego serdecznie dziękuję twórcom projektu, dziękuję tym, którzy będą go realizować. To najbliższe 2 lata wsparcia dla ponad 50 seniorów z powiatu bełchatowskiego. Nieoceniony projekt, który będzie realizowany tutaj przez szpital w Bełchatowie we współpracy z Fundacją For Future. Jestem wdzięczny, jestem przekonany, że wraz z panią przewodniczącą będziemy kontynuować rozwój opieki długoterminowej, bo to są potrzeby o wielkim znaczeniu. Jesteśmy także przed zmianami systemowymi w zakresie opieki systemu służby zdrowia w województwie łódzkim, dlatego też nie będziemy dzisiaj o tym mówić, ale niebawem także zmiany systemowe w zakresie wzrostu opieki geriatrycznej, opieki całodziennej.
Także w systemie lecznictwa zamkniętego opieka długoterminowa to bardzo ważna kwestia dla zarządu województwa łódzkiego, ale dzisiaj w tym projekcie mówimy o wsparciu nowoczesnej technologii w procesie opieki nad seniorami. Jeszcze raz serdecznie zapraszam wszystkich tych, którzy potrzebują wsparcia, pomocy, żeby nie czuli się pomocni. To jest projekt, który kierujemy, żeby zapewnić bezpieczeństwo i godność naszym seniorom. To jest rozpoczęcie nowego 2025 roku z myślą o seniorach.
Wyciągamy pomocną dłoń. Pomocną dłoń w kierunku seniorów, osób starszych, schorowanych, samotnych, którzy nie mają swoich opiekunów. Projekt Pomocna Dłoń to realna pomoc dla nich wszystkich, dla tych grup społecznych, które tej pomocy najbardziej potrzebują i które jednocześnie jej oczekują. Projekt będzie trwał do końca października 2026 roku i prowadzony będzie przy wsparciu środków unijnych w kwocie przekraczającej 4 200 000 złotych. Tak jak pan marszałek mówił, do projektu mogą przystąpić mieszkańcy powiatu bełchatowskiego. Uczestników tego projektu będzie 54. Skierowany on jest przede wszystkim do osób starszych z umiarkowanym bądź dużym stopniem niepełnosprawności, do osób samotnych, takich, które ukończyły 80. rok życia i takich, które mają poniżej 60 punktów w skali Barthel. Od razu Państwu nadmienię, że to skala, która wykorzystywana jest w geriatrii, czy też przez geriatrów bądź lekarzy podstawowej opieki zdrowotnej pracujących z seniorami powyżej 60 roku życia, która umożliwia lekarzom określenie stopnia samodzielności bądź niesamodzielności pacjentów i jednocześnie wybranie optymalnych narzędzi opieki zdrowotnej, która zapewni pacjentom bezpieczeństwo. Tak jak już wspomnieliśmy, w ramach tego projektu pacjenci będą otrzymywali wsparcie w ramach opieki długoterminowej w domu, dostęp do usług medycznych w obszarze rehabilitacji, porad psychologicznych oraz teleopieki. Każdy z uczestników projektu otrzyma teleopaskę, otrzyma ciśnieniomierz i pulsoksymetr. To będą narzędzia medyczne, które na bieżąco i w sposób stały pozwolą na monitorowanie parametrów życiowych pacjentów. Te dane będą wysyłane do stosownej aplikacji, gdzie będą magazynowane i jednocześnie monitorowane na bieżąco przez zespół medyczny. W momencie, kiedy parametry zaczną odbiegać w sposób znaczący od normy, kiedy zaczną być niepokojące, umożliwia to szybką reakcję i interwencję medyczną. Na teleopaskach znajdować się będą również przyciski SOS, które pozwolą, jeśli zajdzie taka potrzeba, kontaktować się w sposób samodzielny pacjentom zarówno z telecentrum, jak i dają możliwość wezwania opieki medycznej.
Szanowni Państwo, kończąc, tak jak Pan Marszałek wspominał, nasza struktura społeczna diametralnie na przestrzeni ostatnich lat się zmieniła. Kolokwialnie mówiąc, społeczeństwo się starzeje. Żyjemy coraz dłużej, mamy coraz lepszy dostęp do podstawowej opieki zdrowotnej, do specjalistycznych procedur medycznych, do nowoczesnych metod leczenia, odżywiamy się zdrowiej i żyjemy zdrowiej. To powoduje, że osób powyżej 60 roku życia, a także osób w tak zwanej późnej starości, powyżej 80 roku życia jest coraz więcej. To jest ogromne wyzwanie dla systemu opieki zdrowotnej. Wymaga ono całkowitego przemodelowania tego systemu opieki zdrowotnej i stworzenia opieki zdrowotnej funkcjonalnej, która będzie uwzględniała te zmiany w strukturze społecznej i która będzie wychodziła naprzeciw oczekiwaniom pacjentów, która będzie gwarantowała bezpieczeństwo zdrowotne i godne życie naszym seniorom w domach. Ten projekt jest, mam nadzieję, właśnie jednym z takich elementów opieki zdrowotnej holistycznej, czyli takiej, która uwzględnia całokształt seniorów. Jeszcze raz namawiamy gorąco mieszkańców powiatu bełchatowskiego do uczestniczenia w tym projekcie. To z całą pewnością będą dobrze wydane pieniądze.
Nabór rusza oczywiście w drugiej połowie stycznia, tak jak powiedział pan marszałek i pani przewodnicząca. Pacjenci lub potencjalni pacjenci mogą się zgłosić do nas do działu tutaj organizacji w celu rekrutacji, przystąpienia do procesu rekrutacji lub dzwonić po prostu na sekretariat do szpitala, będą odpowiednio przekierowywani do odpowiednich osób. Mamy 54 miejsca. To są pacjenci, którzy będą, powtórzę, wsparci opieką zarówno zdrowotną, czyli mówimy tu o opiece pielęgniarskiej, mówimy o opiece opiekunów medycznych, czyli tą taką społeczną opieką, mówimy o opiece rehabilitantów, czyli wspomożenie rehabilitacji i tą teleopieką, czyli tą opieką, która będzie monitorowana zdalnie. Szczegółów nie mówię, bo pani przewodnicząca powiedziała już wszystko. To, co jest jeszcze pewnym nowum i pewną taką inną rzeczą, to co różni od projektów innych, to jest wsparcie psychologiczne, ale wsparcie psychologiczne dla opiekunów faktycznych, czyli opiekunów nieformalnych, którzy na co dzień opiekują się ciężko chorymi osobami i im to wsparcie bardzo często jest potrzebne. Widzimy tutaj, no mamy ZOL, mamy oddział opieki paliatywnej i widzimy tutaj, że taka potrzeba tym opiekunom na co dzień również jest bardzo, bardzo potrzebna. Także zachęcam gorąco mieszkańców powiatu bełchatowskiego, bo program się tyczy tylko i wyłącznie mieszkańców powiatu bełchatowskiego, do zgłaszania się do tego programu, do rekrutacji.